Pyta dębem mu stanęła, więc się ostro wziął do dzieła i za pierwszym sztosem leci błyskawicznie drugi, trzeci, czwarty, piąty, aż nareszcie wyrżnął sztosów tysiąc dwieście i utracił siłę całą. Lecz królewnie wciąż za mało. Tak był potem osłabiony, że źleść nie mógł spizdolony, aż musiały dworskie ciury ściągnąć go za dupę z dziury i zanieśli omdlałego do szpitala zamkowego. A królewna ciągle krzyczy, że to mało dla jej piczy. Prędko, prędko baść się baje, nie tak prędko kutas staje. Baść się baje, czas ucieka, chuj ogroma matka czeka. W końcu martwić się zaczyna, że nie widać skurwysyna. Aż ją doszły straszne wieści, powstrzymując łzy boleści. Pizdoliza do się wzywa i w te słowa się odzywa. Bratu rzec, to nie do wiary. Nie powiodły się zamiary, kutas zmarniał mu niestety. Idź więc ty, spróbuj minety. I Pizdoliz wnet bez zwłoki ruszył prędko świat szeroki. W końcu zszedł do stolicy. Tam się udał do ciemnicy, gdzie się świecą rozkraczona brandzlowała pizdolona. Zaraz ją za picze łapie i minetę tę go chlapie. Język jego na kształt węża, to się spręża, to rozpręża, to się wie jak sprężyna, w pizdę wiercać się zaczyna. To po wierzchu, to od środka, kręci na kształt kołowrotka, to się zwija znów jak fryga, że gdy patrzeć w oczach miga. Doba tak za dobą mija, on jęzorem wciąż wywija, lecz z nim także to się stało, że utracił siłę całą. Więc i jego dworskie ciury ściągnęły za dupę z dziury i wyniosły omdlałego do szpitala zamkowego. A królewna ciągle krzyczy, że to mało dla jej piczy. Prędko, prędko, baść się baje, nie tak prędko kutas staje, baść się baje, czas ucieka, pizdoliza matka czeka. Już martwić się zaczyna, bo nie widać skurwysyna. W końcu widząc, że nie wraca, myśl, na nic moja praca, biedna dola jest matczyna. Oto już drugiego syna losy wzięły mi zdradziecko, jedno mi zostało dziecko i do tego całkiem głupie. Głuptas miał to wszystko w dupie. Raz spokojnie po jedzeniu chciał pochrapać sobie w cieniu, coś mu jednak spać nie daje, coś go ciągle gryzie w jaje, więc się prędko zrywa z trawy, w portki patrzy się ciekawy. A tu się po jajach szwenda, niby chrabąszcz, wielka menda. Głuptas już rozpina gacie, by ją zgubić w sublimacie, gdy wtem menda nieszczęśliwa ludzkim głosem się odzywa. Nie zabijaj, chłopcze luby, czemu pragniesz mojej zguby? Menda też stworzenie Boże, że inaczej żyć nie może i że czasem w jajo utnie.
Nie gubrze jej tak okrutnie. Głuptas to z serca bierze, myśli sobie. Biedne zwierzę, że mnie utniesz, cóż to złego, przecież nie zjesz mnie całego. A pocierpieć czasem mogę, idź więc dalej w swoją drogę. A tu nagle menda znika i zamienia się w czarownika, czarownika czarodzieja i do swego dobrodzieja, co się w strachu z miejsca zrywa. W takie słowa się odzywa. Że litości miałeś względy dla bezbronnej słabej mędy i żeś jej darował życie, wynagrodzę cię sowicie. Dam ja ci wskazówki pewne, jak spierdolić masz królewnę. Sił twych mało, tu potrzeba jest kondona samojeba, który ma tę dziwną siłę, że gdy włożysz na swą żyłę i rozkażesz, on za ciebie sztos za sztosem ciągle jebie. Czarodziejską mocą cudną, ale zdobyć go jest trudno. Dupa strzeże go zaklęta, na przechodniku wciąż wypięta, z której mocą złego ducha ustawicznie ogień bucha. I czy z bliska, czy z daleka, żarem swoim wszystko spieka i w tym mocnym, wielkim żarze dupa się całować każe. Lecz gdy powiesz do niej słowa, niech się ogień w dupie schowa, sama się pocałuje właśnie, wtedy ogień w dupie zgaśnie i powoli z dobrej woli kondon zabrać ci pozwoli. Za twą dobroć ja ci mogę do tej dupy wskazać drogę. Weź ten kłębek z sobą razem, on ci będzie drogowskazem. Rzuć na ziemię i idź wszędzie, gdzie się kłębek toczyć będzie, lecz pamiętaj zawsze święcie czarodziejskie to zaklęcie. Tu czarownik niby mara znikł i rozwijał się jak para. Głuptas wstaje ucieszony, bierze kłębek rozbawiony i nie mówiąc nic nikomu, po kryjomu znika. Prędko, prędko, baść się baje, nie tak prędko kutas staje. Głuptas idzie, nie ustaje, coraz nowe mija kraje. Gdy stu granic minął słupy, zaszedł wreszcie aż do dupy, z której ogień wieczny tryska. A podszedłszy do niej z bliska, rozżarzonej nad pojęcie, czarodziejskie swe zaklęcie, głuptas z całej siły wrzaśnie, sama się pocałuj właśnie. Wtedy dupa zawstydzona puściła go do kondona. Więc z kondonem ucieszony pędzi wnet do Pizdolony, a gdy przybył do stolicy, zaraz poszedł do ciemnicy, gdzie się świecą rozkraczona brandzlowała Pizdolona. Wkłada kondon na kutasa i, o dziwo, o głuptasa, chuj, co zawsze był jak z ciasta, na olbrzyma się rozrasta. Na sto chujów się, się rozdziela, każdy gruby jak tabela, każdy twardy jak ze stali, każdy długi na sto cali. Wszystkie chuje z całej siły na królewnę się rzuciły. Każdy się jej w piczę wierca, każdy końcem sięga serca, każdy jej się w piczy grzebie, każdy jebie, jebie i jebie. Głuptas leży bez wysiłku, czasem klepnie ją po tyłku, czasem w cycki pocałuje, a samojeb piczę pruje, aż królewna pizdolona Schędożona, spierdolona, ze zmęczenia ledwo żywa, krzyczy, cipa się rozrywa. Takie przy tym tarcie było, aż się w piczy zapaliło. By ugasić pożar ciała, straż zamkowa przyjechała. Z toporami, z bosakami, sikawkami i kubłami. Słowem z całym inwentarzem używanym przy pożarze. I po długiej, ciężkiej pracy ugasili ją strażacy. Tak została pizdolona z czaru swego wybawiona i znów stała się prawiczką z malusieńką, ciasną piczką. Głuptas dostał zaś w podziękę pół królestwa i jej rękę z domu. Król był taki ucieszony, ze zbawienia pizdolony, że pomimo swej starości kapucyna rżnął z radości, tak się znowu poczuł młody. Potem zaś wyprawił gody Głuptasowi z pizdoloną. Mnie na gody zaproszono, więc jak mówię, też tam byłem, jadłem, piłem, pierdoliłem. Bawiłem się z nimi społem, aż zasnąłem gdzieś pod stołem. Tu bajka dobiega końca, już za oknem patrzeć słońca, przy kominku babcia siwa coś mamrocze, głową kiwa, dając dziatwie pouczenia o rozkoszach chędożenia, których i wam, czytelnicy, autor tej powiastki życzy.